Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Alex z kanału Taka jak Ty. Dzisiaj będzie makijaż ze śledziem. Do stworzenia tego makijażu zainspirował mnie w zasadzie nie śledź, tylko miecznik. Ryba taka, ponieważ sprzątałam i znalazłam swój stary tatuaż z gumy turbo. <laughs> Właśnie taki. To jest ten rzeczowy śledź. <laughs> Chcę wykonać makijaż zainspirowany właśnie tą rybą. No to zaczynajmy. Na początek rozświetlę sobie łuk brwiowy. Dla ułatwienia przyklejam sobie taśmę malarską. Chciałabym wykonać takie cut crease, ale nie wiem, czy mi się uda, bo szczerze mówiąc jakoś za mało chyba się przykładałam do treningu tego stylu makijażu, ale myślę, że dzisiaj spróbuję. Teraz postaram się zrobić takie bardzo delikatne przejście. I słuchajcie, ja od wielu, wielu lat nie miałam w ogóle korektora, nie używałam do twarzy. I specjalnie na tą okazję kupiłam sobie taki w płynie, właśnie idealny do tego cut crease. Ćwiczyłam kilka razy i powiem wam, że to będzie zdecydowanie bardziej precyzyjny makijaż niż te moje ostatnie. Kurczę, nie mam takich małych pędzelków. Chociaż mam jakieś do malowania farbami. Zaraz sprawdzę. Znalazłam taki zwykły do tego, jak to się nazywa? Do akwareli. Myślę, że się nada. O, jaki mięciusi. Wiele nim nie zawojuję, ale też wiele nie zepsuję. Za każdym razem, kiedy się maluję tymi moimi paletkami, to odkrywam coś nowego. I zobaczcie na ten kolor. Jaki jest fajny, śledziowy. A tu też są takie ładne groszkowe zielenie, takie wiosenne, takie dzwoneczkowe. W porządku, już sobie troszeczkę powieki patyczkiem kosmetycznym przymazałam, zmyłam i przystąpię do nakładania korektora. Ej, i właśnie to jest problem. Mam tak opadającą powiekę, że aż tu mi się odcisnęło. No i co, ja mam aż tak wysoko tym zajechać? O nie, moje oczy nie są do tego przystosowane w takim razie. Wiem co, zrobimy troszeczkę inaczej. Nie zalecę tak wysoko, bo przecież to jest bez sensu. Więc po prostu sobie w tej takiej zmarszczce zainstaluję to maksymalnie. A ładnie pachnie ten korektor jakimiś kwiatami. Swoją drogą to pewnie są jakieś specjalne do tego żela. Myślę, że tak jest w porządku. Szału nie ma, dupy nie urywa, ale jest. Jak już tak mam przygotowane oczy, no to chyba czas na śledzia.
No i widzisz, tak to się kończy, kiedy sobie pięknie nagrywasz, masz cudne tło, oświetlenie, nie wiadomo co. I bateria mi padła i dlatego teraz postanowiłam, że pokażę troszeczkę to inaczej od kuchni, bo muszę mieć dostęp do kabla, który mi trochę tam ożywia ten mój biedny aparat. Niestety ten makijaż musiałam dokończyć bez towarzystwa kamery, ponieważ bateria mi padła i ona strasznie długo się ładuje. Ale nic takiego szczególnego Was nie ominęło, bo musiałam tylko zrobić kreski, przykleić rzęsy. I teraz właśnie muszę zaaplikować tego śledzia. Chciałam go zrobić dać tu na policzko. Tylko nie wiem do końca, jak to działa. Więc to jest chyba nawet naklejka, bym powiedziała, nie tatuaż. O nie, on się chyba sypie. Chyba mi się go nie uda nakleić. Zobaczymy. Już trochę jest sfatygowany najwyraźniej. O nie. Słuchajcie, kurde, <gasps> tragedia. Nie chcę odejść razem z papierem mój śledź. Cholera, tyle z niego zostało. Ach, no nic, przykleję go sobie na policzko. Bo zawsze były takie tatuaże na wodę. A on jest po prostu taki, że się go przykleja. Teraz chwila prawdy. O, nie przykleił się. Jak to możliwe? Niemożliwe, że mam za dużo podkładu. <laughs> No proszę Państwa, byłoby ok, gdyby zechciał się cały odkleić. Oj, za dużo się go rozwaliło, żebym go odrestaurowała.
Przyznam szczerze, że to był bardzo czasochłonny makijaż. Zajął mi, nie wiem, 3-4 godziny. Ale myślę, że było warto. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to koniecznie mnie zasubskrybuj i odnajdź na Instagramie. Link masz w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!